Hejka, z tej strony Kitty Nadia, dzisiaj ze mną jest...
Maja, hejka.
I dzisiaj jesteśmy w łazience, jak widzicie, bo robimy taki ciepły śnieg. E, z Lidla on jest i mamy tu łyżeczki, mamy tutaj tak samo wodę nalaną i dzisiaj będziemy go robić.
Nożyczki.
Mamy tutaj taką saszetkę i to jest o zapachu lodów waniliowych, bardzo fajne. E, mamy tu dwie łyżeczki też przygotowane, żeby pomieszać cały czas. Maja teraz to nasypie. Więc ja już to pokażę tutaj, jak Maja będzie to nasypywać. No Maja to wsypuje. My teraz to będziemy tu mieszać. O, jaki ładny śnieg. Jak myślę, że tak widzicie to. Ale ładny zapach, kurde bele.
O kurczę.
Jaki ładny zapach. To się na razie z tego nie robi jakby śnieg. Bo to się robi takie coś jakby, ale chyba musimy mieszać.
No nie.
Więc za chwilę wrócimy, jak to jakby tak dużo już wymieszamy. Dobra, to jest już mega wymieszane. Patrzcie, jak to jest wymieszane.
Taka ciapa.
To jest teraz już mieszamy tu około to dwadzieścia sekund już i taka ciapa już z tego jest.
Patrz, jak taka ciapa.
To jest już mega fajne. Taka ciapka z tego wyszła i można to, można to brać do rąk.
Tak.
Kurde, ale fajne.
Czekaj, puść to.
Szczerze to my to polecamy. Za chwilę wam pokażemy, jak już to będzie takie jakby zrobione i wymieszamy to tak w rękach.
No.
Już wam to pokażę, no bo
Jest.
nie umiem tego jakby kamery złapać, tego jak to mieszam.
Jak my.
No jak to mieszam. Mieszamy, już tam chyba widać, jak mieszamy. Dobra, więc za chwilę się widzimy, jak to już tak za bardzo wymieszamy trochę bardziej. To już wyszło idealnie. Oj, przepraszam, ręcznik mi spadł. To już tak wygląda, jak widzicie. My sobie umyliśmy teraz ręce, żeby to jakby nas...
No. Tak.
I mamy taki ten śnieg, widzę, że go tu widać na tym. Mamy taki ten śnieg wyszedł. My go mega polecamy. Jest on w Lidlu dostępny.
Tak.
E, jest mega fajny. Były dwie saszetki, ale nie wiemy do, do czego służy druga. Więc potem będzie jakby co druga część, jak robimy tamtą drugą saszetkę. Więc jak chcecie, możecie wpadać na drugą część. Em, my to nadal mieszamy tutaj jakby co.
Dobra.
Em, więc w, teraz w filmiku mówimy oceny. Jaka twoja jest ocena tego?
dziesięć na dziesięć.
Moja dziesięć na dziesięć, ponieważ jest ten śnieg bardzo fajny, mięciutki, do lepienia, tylko trochę jest taki jakby taki galaretowaty. I to mi się nie podoba, że tak się lepi do rąk trochę.
No.
Ale i tak dziesięć na dziesięć, bo e, mo mogą się też z tego lepić kulki.
Patrzcie.
To na, następna część, pa, to następna część za jak, jakieś kilka minut.